Hmm? E, witam wszystkich e, bardzo serdecznie. Ja nazywam się Marta Adamska i jestem tutaj dzisiaj z Małgorzatą Kurek.
Witam.
E, Gosia jest absolwentką czy kursantką kursu Odzyskaj Energię w pięć tygodni i bardzo Ci dziękuję, Gosiu, za to, że zgodziłaś się dzisiaj tutaj ze mną być i z nami być wszystkimi, po to, żeby opowiedzieć w kilku zdaniach o tym, jakie masz wrażenia odnośnie tego kursu.
Mhm.
Jak się masz dzisiaj, Gosiu?
Bardzo dobrze.
Bardzo dobrze, pełna energii?
Tak, jak widać.
Pełna, <laughs> pełna energii, super. Także zadam Ci kilka takich pytań i poproszę Ci, żebyś mi na te pytania odpowiedziała, dobrze? Tak jak czujesz. Więc e, po pierwsze dziękuję Ci bardzo, bardzo mocno za to spotkanie. E, powiedz mi proszę, jakie masz takie, czy nam tutaj e, słuchaczom, jakie masz odczucia odnośnie tego kursu Odzyskaj Energię w pięć tygodni? Jakbyś mogła tutaj powiedzieć kilka zdań na temat formy, formy tego kursu, prezentacji, no i osoby prowadzącej.
Witam wszystkich jeszcze raz. No, bardzo byłam zadowolona z tego kursu i nadal jestem. Forma mi się bardzo podobała, bo spotkania odbywały się dwa razy w tygodniu, więc i o takich zresztą porach, gdzie byłam już wolna i czy ktoś pracuje na dniówki, czy nawet na no, w nocy pracuje, więc to była taka pora od siódmej mniej więcej do siódmej czterdzieści pięć, w zależności od tematu.
Hmm?
Więc większość ludzi jest już wolna w tym czasie. Gdy ktoś na przykład, nie wiem, pracuje albo przegapi z jakichś powodów, wiadomo, każdy jest zajęty różnymi sprawami w życiu codziennym, to można było sobie odsłuchać w dowolnym czasie dany temat, dane, dane webinar i nie było z tym problemu.
Mhm. Mhm.
Także ta forma mi się bardzo podobała. Były to tylko dwa spotkania w tygodniu, więc też nie zabierało mi to tak dużo czasu.
Mhm.
Można było podczas tych webinarów zadawać pytania. Prowadząca zawsze była otwarta na, na właśnie na, na odpowiadanie na pytania, jak kogoś coś trapiło. Więc no, jestem bardzo z tego zadowolona.
Bardzo dziękuję. A czy możesz powiedzieć na przykład, Gosiu, czego się nauczyłaś? Bo to był kurs Odzyskaj Energię i no i oczywiście sam tytuł tutaj mówi za siebie, czyli żeby odzyskać energię.
No.
A czy tylko były tam rozmowy stricte o energii? Czy jakieś takie korzyści, o jakichkolwiek korzyściach możesz powiedzieć?
Nie. Nie. Powiem właśnie wszystkim, że tu nie tylko chodzi o energię, bo um, nauczyłam się komponować posiłki.
Mhm. Mhm.
Otrzymałyśmy wszystkie uczestniczki tego kursu jadłospis na pięć dni. Ale to nie jest tylko to, że musimy dokładnie ten jadłospis używać już do końca życia. Nauczyłyśmy się wszystkie komponować posiłki w taki sposób, żeby one były pełnowartościowe, żeby nie tylko dodawały energii, ale były przeciwzapalne.
Super.
Więc, więc to nie było tylko y, na temat energii. Co jeszcze chciałam powiedzieć? Ja na przykład główną zaletą, którą osiągnęłam podczas tego kursu, to odzwyczaiłam się od jedzenia słodyczy.
No to chyba taka super duża rzecz.
Ja to w ogóle nie wierzyłam, nie wierzyłam, że to jest możliwe. Cały czas byłam przekonana, że jestem uzależniona psychicznie od jedzenia czekolady i nie mogłam sobie z tym poradzić w żaden sposób.
Mhm.
Nic nie pomagało. Ale kiedy zmieniłam dietę i właśnie sposób przyrządzania moich posiłków, w ogóle nie czułam tej chęci jedzenia słodyczy.
Mhm.
W ogóle nie czuję takiego zmęczenia, nawet jak przychodzę, a pracuję fizycznie.
Mhm.
Przychodzę po pracy, dawniej sięgałam, pierwsze co leciałam do woreczka z pomadkami albo z czekoladką <laughs> i było pół woreczka zjedzone.
Okej, a teraz sobie jakoś inaczej radzisz.
Albo pół czekolady. A teraz nie, nie, po prostu nie mam, nie mam chcicy, chęci po prostu.
<laughs> Nie masz tak zwanych
Tak, ciągutek.
ciągotek, no super.
Ciągutek, bo nie byłam świadoma, jak moje posiłki są um, mało wartościowe.
Mhm. Mhm.
Mimo że ja jadałam dużo, bardzo dużo, ciągle miałam ochotę coś podjadać. Ja byłam ciągle głodna. A teraz na przykład jem właśnie takie pełnowartościowe śniadanie, idę do pracy i ja nie czuję tego głodu co chwila.
To jest. Mhm. Czyli ta energia właśnie jest taka, czyli można powiedzieć, że jest to taka jedna z najgłówniejszych korzyści, że ta energia, nawet więcej niż jedna, bo energia się ustabilizowała, e, przerwało się to takie e, ciągłe łaknienie na słodycze, które my już wiemy, że zabierało energię gdzieś tam w konsekwencji.
Tak. Tak, dokładnie.
No i oczywiście nie jedzenie samych słodyczy, no tutaj <laughs> zaczniemy już wchodzić w wykład słodyczowy, widzę, że ja się tutaj już uaktywniłam, czyli sam,
Mhm. No dla mnie to był największy, jeden z największych problemów.
bo to jest duże i dla wielu osób jest to takie duże, duże wyzwanie, także no bardzo Ci gratuluję, Gosiu.
Hmm. Hmm.
A powiedz mi właśnie, no to może troszeczkę tutaj powtórzymy to, to o co już tutaj nam powiedziałaś, że ten kurs składa się z takich kilkunastu modułów, czyli były takie dwa jak gdyby moduły w tygodniu, w poniedziałek i w środę były one prezentowane.
No.
I gdzie ta, właśnie tu już troszeczkę powiedziałaś, ale gdzie ta wiedza najbardziej mogłaby być taka wykorzystana? Właśnie powiedziałaś komponowanie posiłków, czy było coś jeszcze?
Komponowanie posiłku, radzenie sobie ze stresem, bo był właśnie temat, jak sobie radzić ze stresem, o aktywności fizycznej.
Super.
Mnie najbardziej podobał się temat o cukrze i o tłuszczach.
Okej, super, każdy coś dla siebie wybiera. Mhm.
O, z tematu o tłuszczach wyciągłam naprawdę, no bo je, tak naprawdę to tłuszcze używamy w codziennej diecie. No, od rana do wieczora gotowania w większości posiłków używamy tłuszczu, a tak naprawdę źle je przechowujemy, bo nie mamy właśnie tej wiedzy.
Tak, a boimy się, większość osób. Mhm. Mhm.
Nie wiemy, na czym smażyć, jak łączyć, z czym można, z czym nie można.
Mhm. Super.
Także dużo wyciągłam w tej dziedzinie.
Bardzo, bardzo się cieszę. A powiedz mi, Gosiu, komu poleciłabyś ten kurs? Jakim osobom?
Niezależnie, bez względu na wiek, bez względu na płeć. I tak jak powiedziałam, nie tylko dla osób, które chcą odzyskać energię, ale także dla osób, które mają problemy ze zdrowiem ogólnie, czy to z zaparciami, czy na przykład problemy skórne, czy problemy nawet ze snem, bo co też wyciągłam ja osobiście z tego kursu, to uregulowałam swój cykl dobowy, bo wiele się też nauczyłam właśnie o tym cyklu uwalniania się poszczególnych hormonów w ciągu doby, więc dostosowałam swoje aktywności, oczywiście te, które można dostosować, no nie, bo wiadomo, że pracy no nie, nie, nie zmienimy, ale inne aktywności właśnie do tego y, trybu dobowego wydzielania różnych hormonów.
Mhm. Mhm. Mm. Pięknie. Mhm. Oczywiście. Mhm. O, no, super. No dokładnie.
Zaczęłam wcześniej chodzić spać i właśnie tak jak ty tutaj prowadząca, nie narzucasz, że to trzeba te zmiany wprowadzić nagle, żeby nikt po prostu nie bał się tego, że nagle Marta stanie z pejczem i od dzisiaj wyrzucasz wszystko z lodówki i masz robić wszystko na czas.
Mhm.
Nie, właśnie na to jest czas, wszystko się wprowadza małymi krokami.
Dokładnie.
Ja na przykład swój system właśnie dobowy, to ze spaniem, tak jak właśnie radziłaś, jak ktoś jest nauczony przez całe życie choć tam o dwunastej czy o pierwszej w nocy spać, to nagle nie po, jak położy się o dziesiątej, to on i tak nie zaśnie.
Kroczkami. Mhm. Nie zaśnie i będzie tak, dokładnie.
Małymi kroczkami, po piętnaście minut, na jakiś czas, aż organizm się przestawi powoli. Także to wszystko jest do ogarnięcia i do wprowadzenia, naprawdę bez stresu i bez jakichś takich nie wiadomo jakich poświęceń.
I małymi kroczkami, a, a do celu.
I małymi kroczkami, dokładnie.
Bardzo, bardzo Ci dziękuję, Gosiu. Nawet e, nie wiesz, jakie, jakie to jest ważne tutaj dla mnie, dla takiej osoby, która sobie, która prowadziła te, te, te zajęcia, że, że tak, tak dużo się zmieniło i, i że tyle tutaj takich pozytywnych e, korzyści czy pozytywnych rzeczy z tego kursu, z tych spotkań wyciągnęłaś.
Bardzo dużo się zmieniło w moim życiu.
Także ja Ci bardzo dziękuję za, za te kilka minut tutaj tych rekomendacji.
A ja dziękuję za ten kurs, bo naprawdę zmienił moje życie.
Ojejkuś, to bardzo, bardzo jest mi miło i mam nadzieję, że te osoby, które będą nas słuchały, tutaj skorzystają z tego, z tej naszej tutaj rozmowy i z tego, z tego wywiadu krótkiego.
Na pewno.
Także życzę wszystkim i Tobie, Gosiu, także dużo zdrowia i przede wszystkim dużo, dużo energii. I do zobaczenia.
Ja również pozdrawiam Ciebie i wszystkich oglądających. Bardzo mi było miło.
Pozdrawiam. Dziękuję.